Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj, moi kochani, przychodzę do was z filmikiem o kosmetyku, który nie dość, że jest w stu procentach naturalny. Nie jest drogi, ponieważ jego cena waha się między piętnastoma a dwudziestoma złotami, a jest wiele w stanie zmienić w naszej pielęgnacji, oczywiście na lepsze i naprawdę zapewnić idealny, bardzo dobry wygląd skóry. Mianowicie mowa dzisiaj będzie o olejku z pestek nasion malin, więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do dalszej części oglądania. Jeżeli wam się filmik spodoba, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie pozostać ze mną na bieżąco, zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Więc moi kochani, przejdę do rzeczy. Jest to ja mam olejek z Mokosza, kosmetyczny olej z pestek nasion malin, lecz to może być każdy inny olejek, na przykład z e naturalny kropka p l, ze zrób sobie krem kropka p l, nie ma problemu tutaj z dostępnością tego olejku i nie musi to być olejek typowo z Mokosza. Ja mam z Mokosza i jestem zadowolony, ale to są jedne i te same olejki, tak? Ten olejek, generalnie rzecz biorąc, nada się dla każdego typu skóry. Dla skóry bardzo suchej, wysuszonej, problematycznej, tłustej, trądzikowej, dojrzałej również, dla skór dojrzałych również, ponieważ ma on działanie silnie prewencyjne, przeciwstarzeniowe, jak i również dla skór alergicznych i bardzo wrażliwych. Ten olejek generalnie ma działać intensywnie nawilżająco, regenerująco, odżywczo na naszą skórę i uelastyczniająco. Olejek również regularnie stosowany może się przyczynić do rozjaśnienia plam, blizn po leczeniu e, trądziku. Ja się z tym problemem już nie borykam, ja nie miałem żadnych blizn e, po terapii mojej antytrądzikowej. Moja skóra jakby idealnie wyglądała, więc tutaj już nie, ja się z tym problemem nie borykam, ale również ten olejek ja stosuję jako prewencja przeciwstarzeniowa i intensywne nawilżenie skóry na noc. Jak ja go stosuję? Po oczyszczeniu skóry twarzy na noc, po siedmioetapowym nawodnieniu mojej skóry twarzy, po ostatnim etapie nawodnienia skóry, jeżeli już skóra moja jeszcze jest lekko wilgotna, nakładam ten olejek na skórę, wykonuję lekki masaż dwuminutowy, po czym nakładam krem na noc i idę spać. I ten olejek stosuję tylko i wyłącznie na noc. Wiem, powiem wam taki mały update, że mm, w internecie jest bardzo dużo artykułów, że olejek z pestek nasion malin sprawdzi się jako naturalny filtr przeciwsłoneczny. Nie. Słuchajcie, on może, on owszem ma takie działanie jak filtr przeciwsłoneczny, ale jest to forma niestabilna, czyli ona ulega utlenianiu w ciągu kilku minut i to już nam nie zapewnia żadnej protekcji przeciwsłonecznej, więc tutaj mm, możemy jak najbardziej używać olejek z pestek nasion malin, ale również musimy cały czas używać filtry przeciwsłoneczne. Ten olejek nam nie zapewni protekcji przeciwsłonecznej, więc moim zdaniem jest to jeden wielki kit. Ale jako działanie pielęgnacyjne jak najbardziej jest to olejek warty uwagi. Skóry problematyczne, tłuste, trądzikowe, które mm, są również w trakcie różnych wysuszających kuracji, naprawdę mogą zainteresować się tym olejkiem, ponieważ takie skóry potrzebują nawilżenia, a nie wysuszenia, ponieważ mm, bardzo nadmiernie wysuszana skóra, no jak już wcześniej mówiłem, produkuje bardzo duże ilości łoju i nasza skóra najzwyczajniej w świecie się broni. I taka skóra potrzebuje nawilżenia, aby tą skórę uspokoić. Ten olejek jak najbardziej się do tego nada. Jest to produkt niedrogi, naprawdę warty uwagi i naprawdę rewelacyjnie działa na skórę.
Ja jestem zadowolony z efektów, jakie ja uzyskałem po zastosowaniu tego olejku. Moja skóra jest niesamowicie rano nawilżona po jego zastosowaniu. Ma bardzo ładnie wyrównany koloryt i naprawdę ma taki lekki, zdrowy blask. Więc jak najbardziej. O działaniu przeciwzmarszczkowym się nie wypowiem. No oczywiście, rzecz jasna, ja się jeszcze nie borykam z zmarszczkami. Ale wiem, że za kilka lat będę się borykać, więc już będę mógł się wypowiedzieć o działaniu prewencyjnym, przeciwstarzeniowym. Ale również ten olejek nada się dla osób dojrzałych, ponieważ on właśnie posiada działanie silnie prewencyjne, przeciwstarzeniowe, intensywnie regeneruje, pobudza kolagen i elastynę do pracy, yy, więc nasza skóra jest cały czas dobrze zabezpieczana przed działaniem procesu starzenia się skóry, jak i również intensywnie nasza skóra jest regenerowana i nawilżana, więc tutaj osoby, które już mają skórę dojrzałą, mogą zainteresować się tym olejkiem i włączyć go do swojej nocnej pielęgnacji, ponieważ naprawdę będziecie zadowoleni z działania tego olejku na waszą skórę i poczujecie różnicę i poczujecie tą moc, jaką ten olejek ze sobą niesie. Niby niepozorny, a naprawdę moc, jaką on w sobie ma, jest naprawdę bardzo dużą mocą. E, działa rewelacyjnie na skórę. Na minus, e, mogę tutaj Wam powiedzieć, on ma lekko żółtawy kolor. Ten olejek ma lekko żółtawy kolor, ale nie brudzi poduszek ani nic. Ten lekko żółtawy kolor w moim przypadku po nałożeniu go na, skóry twarzy, na skórę twarzy znika po aplikacji kremu na niego. Więc tutaj już nie mam z tym żadnego problemu, nie brudzi mi poduszek, a działanie, jakie przynosi dla skóry, jest naprawdę fantastyczne. I naprawdę na plus, że to nie jest produkt drogi i jest produkt w stu procentach naturalny i naprawdę nam w stanie jest dużo zrobić dla skóry dobrego. Jeżeli borykacie się również z bliznami potrądzikowymi, macie problemy jeszcze z typu przebarwienia i tak dalej, regularnie stosowany ten olejek jest w stanie również poprawić wygląd tej skóry, czyli zniwelować blizny potrądzikowe, plamy przebarwienia, ale oczywiście to nie mówię tutaj o stosowaniu miesiąc, dwa, tak? Po miesiącu lub tam dwóch już zauważycie zmiany na swojej skórze, ale takie spektakularne efekty zauważycie po kilku miesiącach stosowania, więc tutaj systematyczność, systematyczność i jeszcze raz systematyczność, a naprawdę będziecie zadowoleni z działania tego olejku. To nie jest moje pierwsze opakowanie. Jeżeli oglądacie mnie już od dawna, to wiecie, że to nie jest moje pierwsze opakowanie, a tak naprawdę jest to moje trzecie opakowanie. I ten olejek naprawdę fantastycznie działa na skórę i efekty, jakie on przynosi, naprawdę są rewelacyjne. Ja jestem zachwycony i ten olejek na stałe już zagości w mojej łazience i będę go używał do końca chyba swojego życia, ponieważ naprawdę efekty, jakie on przynosi, są fantastyczne. I tutaj e, bardziej się skupię jeszcze nad tematem skór dojrzałych, ponieważ tutaj jedna widzka mnie prosiła o polecenie prewencji przeciwstarzeniowej, która jest godna uwagi, a nie jest wcale droga. Zainteresujcie się również tym olejkiem, ponieważ naprawdę będziecie zadowoleni, tylko nie stosujcie go samoistnie, tylko pod krem i tylko i wyłącznie na noc. E, na dzień Przez swoją konsystencję on może się nie nadać, ale jeżeli ktoś ma bardzo suchą skórę, może spróbować go stosować na dzień pod krem, jako w serum, ale ja tutaj bym bardziej rekomendował stosowanie go na noc, aby naprawdę skóra wykorzystała przez noc, przez ten proces naprawczy, jaki rozpoczyna się w naszym organizmie w nocy, wykorzystała cenne składniki odżywcze z tego olejku i ten olejek swobodnie mógł zadziałać przez noc na naszą skórę. Więc moi kochani, naprawdę polecam Wam spróbowanie tego olejku. Każda skóra powinna być z tego olejku zadowolona. Aha, i jeszcze najważniejszy podpunkt, nie jest to olejek komedogenny, nie zapycha porów. Jest lekki od innych olejków, naprawdę jest różnica w tłustości, ponieważ ten olejek jest o wiele, wiele mniej tłusty niż inne olejki, więc jak najbardziej jestem w stanie Wam go polecić i naprawdę działanie, jakie on przynosi, jest fantastyczne. Więc moi kochani, z mojej strony to już wszystko. Jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. I z mojej strony to już wszystko. Życzę Wam serdecznie miłego dnia i pozdrawiam jeszcze raz bardzo serdecznie. Cześć!